Na szczęście wypada poprosić o pomoc ekspertów, którzy sprawiają wrażenie, że są czymś bardzo zajęci.
Kto to?
Nazywam się Barbara. Jesteś kostiumologiem. Ja też zajmuję się kostiumami.
To jest randka w ciemno?
No na to wygląda.
Wow! Wow, jaka piękna!
A to fajnie.
Jezu, jaki odjazd! I co panią do nas sprowadza?
Chodzę w tym stylu od dziesięciu lat. Chciałabym y, zobaczyć, może lepiej byłoby mi w czymś innym.
Jak reagują na ciebie ludzie?
Bardzo pozytywnie. No szczególnie mężczyźni żałują, że kobiety niestety się już tak nie ubierają.
Aha. Słuchaj, Basia, jesteś tak ciekawa, że ja już nie chcę dłużej czekać. Chciałabym ciebie pokazać innym. Myślę, że Marcin to po prostu spadną mu jego trzewiki francuskie z nóg. Jak cię zobaczy. Idziemy?
No ja mam z Londynu to.
No, Londyn pobije Paryż dzisiaj, proszę państwa. Chodźmy. Moi drodzy, skończcie z tymi Instagramami. Przyprowadziłam do was Barbarę,
Wow.
Dzień dobry.
która wygląda, jakby przeniesiono ją z poprzedniego stulecia.
No właśnie.
Ja przyznam szczerze, że się trochę boję.
Barbara, obok kogo chcesz usiąść?
Bardzo autentycznie to wygląda.
Przy tym białym będę ładnie wyglądać.
Tak, przy tym białym.
Teraz widać wszystko czarno na białym.
Barbara.
Matko.
Wow.
Ciekawe.
Wow to jeden z delikatniejszych komentarzy.
Nazywam się Barbara Dumańska. Mam sześćdziesiąt lat, przez najbliższe dziesięć lat i jestem z Lublina.
Czy ty zajmujesz się zawodowo modą albo kostiumem?
Tak.
Tak, no bo to po prostu jest tak profesjonalnie zrobione, że no, człowiek z ulicy chyba tego by tak nie dobrał.
Lubię koronki, lubię halki szumiące pod spódnicą, no i oczywiście gorsety. Gorsetów to mam dwa pudła.
To co powiesz o stroju Marcina? Masz takie rzeczy w szafie? Takie casualowe?
Jakie? Coś takiego?
Takie zwykłe?
No.
W takim stylu po prostu.
No wiesz, no do spania.
Basia preferuje wiktoriański styl.
Przez takie soczewki to w ogóle coś widać?
Tak, dusza człowieka.
Można zacząć się bać.
Jestem wiedźmą, nawet śmieję się, że jestem naczelną wiedźmą Rzeczypospolitej.
Czy jakby pani weszła z zamkniętymi oczami do jakiegoś pomieszczenia, to potrafi pani wyczuć energię?
Tak.
A jaki jest Marcin? Bo siedzi pani najbliżej akurat naszego kolegi.
Och, biedny Marcin.
A co pani wyczuwa od Marcina?
Ojejku. Dużo takich złych energii, które ty właśnie sprowokowałeś.
Złych energii, tak?
Marcin, jesteś wredny.
Po prostu jestem szczery.
I może to się za tobą ciągnie.
Tak uważasz, że ten?
Tak, ciągnie się za nim.
Jak stara ryba ze smażalni.
Tak.
A da się coś z tym zrobić?
No oczywiście, tak.
Tak.
Proponuję ci oczyszczenie ze złych energii, proszę.
Tak. Tak. I co? Tak, idę.
O, widzicie, jak nim rzuca?
Właśnie to były objawy. Ja już je widzę od trzech lat.
Wyłazi, już zaczyna z niego wyłazić.
O?
Proszę o przygaszenie świateł. Idę się przebrać.
Marcin, ty się nie boisz? Mnie przeraża ta sytuacja.
Nie wiem, zobaczymy. Przeraża cię ta sytuacja, tak.
A może chciałbyś przepisać swój spadek komuś, wiesz, pamiętasz, ja jestem zawsze tobie życzliwa.
Ale jest już cała kolejka, moja droga.
Alternatywne formy duchowości zawsze interesowały Basię.
Prosiłabym o zdjęcie butów.
No dobrze, ale jak majtki każą zdjąć, to nie będę zdejmował.
Żeby was ochronić i siebie ochronić, tą solą utworzę krąg.
Mhm.
Prosimy duchy powietrza o oczyszczenie twojej aury. O, ale się do ciebie naczepiało.
No.
Oj tak.
Po wszystkim.
Włączcie światło. Marcin, ty jak się czujesz teraz?
Czuję się czysty jak dziewica orleańska.
Ty po prostu mówisz teraz jakimś takim innym głosem, jakoś tak
Takim delikatnym?
A tak myślisz, kochany drogi Łukaszku?
spokojnie. No widzisz, no Marcinku, ja cię muszę aż przytulić. No to by się normalnie nigdy nie wydarzyło.
Tak. Nasz normalnie Karolinko. Ja teraz widzę, że ty naprawdę jesteś ładna.
No niesamowite.
Czyli się udało?
Słuchaj, to wspaniałe. A co my teraz możemy w ramach wdzięczności oferować tobie?
Rozpoczynam nową dziesiątkę swojego życia. Chciałabym, jak to się mówi, z przytupem wejść w tą nową dziesiątkę. Od roku czasu szukam nowej siebie, ale jak znaleźć nie mogę, no...
No tak, no ale to jak wyglądasz bardzo pasuje do tego, co robisz, więc nie wyobrażam sobie, żebyś nagle zaczęła chodzić ubrana na różowo.
No może nie na różowa, ale może szmaragdowa zieleń.
A ja ciebie widzę w takim bardzo nowoczesnym, ale rasowym, takim energetycznym wydaniu.
Tak. No chcę spróbować czegoś nowego.
Myślę, że nie ma na co czekać i po prostu działamy.
To teraz y, cię stąd porywam i sobie porozmawiamy chwilkę o twojej fryzurze. Chodź, daj mi rękę, bo ja chcę jeszcze tutaj tę dobrą energię i taką intensywną
A ja chcę tą dobrą energię z ciebie.
Chodź, kochana Malwinko,
poczuć.
Och jej, jej.
chodź. Chodź, dziecko.
Ja jestem trochę zazdrosna, posuńcie się też do tej energii.
Na kolanko. Aż tak?
Chodź, chodź, kochana moja.
Nie wierzę. Ale czuję, że to jest prawdziwe.
Jak
My,
Ja czuję, jak mu,
ciepło.
aż, aż czuję w środku.
słuchaj, bije mu serce.
Aż serce
Bije mu serce.
No.
Odmarzło.
No.
Mm.
Niesamowite.
Było miło, było miło, ale... Ale co powiedzą moi fani na Instagramie? No, kasę trzeba zarabiać, nie? Dobra, Tyszka wraca.
O, wiedziałam, że to za długo nie potrwa.
Wiesz co, zawiodłam się na tobie.
Z Tyszki to już nic innego nie będzie. Za stary jestem na zmiany. Chociaż mama pewnie by się cieszyła.